Hej Wam, tu Adrianna z kanału True Beauty is Internal i dziś zapraszam Was na 10 szybkich ciekawostek na temat gwiazd, ale w ogóle zobaczcie, jaką mam fantastyczną koszulkę, widać? Mega, nie? I zaczynamy i pierwsza ciekawostka, Ariana Grande jest weganką. Kim Kardashian ma ormiańskie korzenie. Ulubionym owocem Kylie Jenner jest granat. Prawdziwe imię Miley Cyrus to Destiny Hope, natomiast przez to, że bardzo dużo się uśmiechała, rodzice mówili na nią Smiley, od słowa smile, czyli uśmiech, a później ucięli to S i zostało Miley i właśnie tym imieniem posługuje się Miley Cyrus. Przed rozpoczęciem pracy aktora Brad Pitt pracował jako maskotka w restauracji fast food. Leonardo DiCaprio działa na rzecz ekologii i jego cała mowa na rozdaniu Oscarów była poświęcona właśnie temu tematowi. Angelina Jolie jest bardzo chuda, przy wzroście 173 cm waży jedynie 42 kg. Ulubionym kolorem Nicki Minaj jest różowy. Justin Bieber jest Kanadyjczykiem. Selena Gomez uwielbia fast foody i nie wstydzi się o tym mówić i w sumie ja też uwielbiam. Okej, więc to już wszystkie szybkie ciekawostki na temat gwiazd. Powiedzcie mi, która ciekawostka najbardziej Wam się spodobała i zostawcie kciuka w górę, jeżeli chcecie jeszcze więcej takich filmów i do zobaczenia już niedługo.